Cześć. Niedziela za 15 trzecia właśnie jedziemy do Turtula, do siedziby Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Wisztyniec, trójstyk, trzy nowe wieże widokowe, to wszystko będzie pokazane, także w drogę. Kontakt. No, dojechaliśmy już do Turtula, także jutro startujemy. Także relacja na bieżąco. Mateusz, możesz pozdrowić jak chcesz kogoś.
Ale czy będę na YouTubie?
Jak ładnie to ujmiesz, to będziesz.
Jesteśmy w pięknej okolicy, okolicy Naturtulskiej, w pięknym gronie, które napawa się radością.
Słuchajcie, spotkałem fana rowerem po Podlasiu.
Tak, oglądam, jestem pierwszym, jedynym subskrybentem tego kanału. Pamiętajcie, przede wszystkim lajki, łapki w górę i subskrybujcie. Rowerem po Podlasiu.
No, ruszamy z Turtula. Pierwszy plan Hańcza, a jeszcze wcześniej Góra Leszczynowa. Także relacja z Góry Leszczynowej na żywo. Przechodzimy! No i tak się zastanowić, po co komu te przejście?
To tędy bliżej do wieży.
Po co komu? Chodzi o pieniądze. Skręcamy na Górę Leszczynową. Jestem przed Górą Leszczynową. Taki widoczek na jezioro Hańcza. Zaraz dojedziemy do Góry Leszczynowej, która znajduje się mniej więcej tam. Wieża jest. I pokażę większy, lepszy widok na Hańczę. Wieża widokowa na jezioro Hańcza na Górze Leszczynowej. Niedawno została oddana do użytku, to jest nowa wieża, nowa konstrukcja. No i zaraz zobaczycie Hańczę z góry. Widokowa na Górze Leszczynowej. Widok na jezioro Hańcza. Tam jest stara Hańcza, jeżeli chodzi o kierunki geograficzne. Tam jedziemy zaraz. Wieś Budziłki, a przyjechaliśmy. Tam jest Malesowizna i Turtul. Tam też będzie wieża, którą postaramy się jutro odwiedzić. A tak wygląda to z góry. Widok na jezioro Hańcza z wieży widokowej.
Jezioro Hańcza od starej Hańczy. Jezioro Hańcza w całej okazałości. Trochę przerwy, ale muszę wam powiedzieć, że woda jest przejrzysta i bardzo, bardzo ciepła. Aż się dziwię, że woda tak się nagrzała. Także spróbuję, może uda się zanurkować. No zobaczymy. Na razie sobie takie wzdłuż Hańczy spacerek. No ładnie to wygląda. No to zobaczcie teraz, jak jezioro Hańcza wygląda z perspektywy drona. Proszę bardzo. Dojeżdżamy do trójstyku. Trójstyk nazywa się Wisztyniec. Także pokażę, jak to wygląda. Trójstyk Wisztyniec. Na trójstyku spotkałem turystki z Belgii, które jadą z Berlina do Tallina, tak?
Ja, van Tallinn to Berlin.
Okej.
Ja.
I tak jedno pytanie. From camera, where you come from?
Belgium.
Belgium. Where you will go?
Cycling from Tallinn to Berlin.
Okej, także widzicie, 5 tygodni w drodze, ponad 2000 km. Także
Yeah. Bye bye. Good luck.
good luck to. Nowa wieża widokowa w miejscowości Pobłędzie. Także zaraz na górę. Zobaczymy, jakie tam są widoki. Jestem już na wieży widokowej. Tam jest jezioro Pobłędzie. A tak wieża się prezentuje. Naprawdę ładnie wykonanie, stal nierdzewna. Konstrukcja mocna stalowa. Kurs tam, Stańczyki.
Ładna wieża widokowa, ale widoki nie oddają, no jakby to nazwać, piękności tej wieży. Bo tak powiem. Widoki nie porywają. Wjeżdżamy do Stańczyk. Teraz zatrzymamy się w miejscu obsługi rowerzystów. Tam odpalimy drona, żeby pokazać to. A tam w oddali już widać te mosty. A tu po lewej widać tę nową wieżę widokową, na którą też postaram się wejść wam pokazać. O. Tam jest wieża, tam są mosty z dalej widać, a tu zatrzymujemy się, żeby to wszystko sfilmować. Tam już w oddali widać te mosty. Podjadę tam bliżej, to może uda się pokazać, ale wejście jest płatne. Ale jest też ciekawa atrakcja jako nowa wieża widokowa, na którą też próbuję przeprowadzić transmisję online. A teraz Stańczyki z lotu drona. Maestro. Lecimy! Dojechaliśmy już pod mosty. Do tej pory jest to bezpłatne, więc jestem tutaj. Wejście płatne jest na te mosty, nie wiem ile to kosztuje. Ale chcę wam pokazać, jak to wygląda z tej perspektywy. Także jesteśmy pod mostami w Stańczykach. Wojciech, jak tam na górze było, powiedz?
Smutno. Tam nic nie ma, sam beton.
A ile zapłaciłeś za wejście, powiedz?
Całe 10 zł polskie.
Był 30 sekund na górze. Tam naprawdę, słuchajcie,
Objechałem rowerem i
raz w życiu wejść, zobaczyć i to wszystko.
zaliczyć trzeba.
I tak Wojciech zrobił. Wieża widokowa w Stańczykach nowa jest wysoka na 15 metrów. Na górę.
Mosty w Satańczykach. Widok z 15-metrowej wieży widokowej. Wieża w Suwalskim Parku Krajobrazowym. Widok na Ostrów Tucholski z nowej wieży widokowej. Tu macie Czarną Hańczę, która płynie do Stawiku Tucholskiego, dalej do Suwałk. No, jedziemy drugiego dnia. Zaczyna padać, nie wiem, co z naszego wyjazdu dzisiaj wyjdzie. Zobaczymy. Jesteśmy dobrej myśli, także w drogę. Budzimki, Góra Zamkowa, trochę po Suwalskim Parku Krajobrazowym. Nara. Już pogoda się trochę popsuła. Już lecimy w płaszczach od deszczu. No póki mocnego nie ma, można jechać. Zobaczymy, co będzie potem. Jak widzicie, nie ma lekko. W SPK naprawdę są ostre podjazdy. Wojciech też prowadzi. Ciężko, ciężko, ale pomału dajemy radę.
Tam w oddali Turtul. Nie widać, bo wszystko w deszczu. Jak tam, Wojciech, daj radę?